Kolejny rozkład, zdrowie. Przed czym los ostrzega osobę pytającą, jeżeli chodzi o zdrowie. Pierwsze primo, zawsze idziemy do lekarza. Karty są podpowiedzią i nie leczymy się same. Na trzy miesiące poproszę. To, co wyjdzie w negatywie, czytam. No, pięć kielichów jest negatywne. Uważamy na alkohol, zatrucie alkoholowe, od razu powiem. Gwiazda tak samo. U kobiet się pokazuje, wiecie co, woda w organizmie. Też uważamy. I sprawy kobiece. Śmierć i odrodzenie jest w pozytywie, ale to są kości, zęby, kości. W pozytywie jest wprawdzie, to może, że jakieś takie mogą być, widzicie, ona się tutaj trzyma. Opuchni, opuchlizna zębów. Coś mogą pobolewać zęby, bym powiedziała. Jeszcze jedną weźmiemy. No i wszystko wyszło w negatywie, znaczy oprócz śmierci wszystko wyszło i nie boimy się śmierci, to nie śmierć w ogóle nie, nie tego, to inaczej się śmierć w tarocie pokazuje. Akurat śmierć bym powiedziała, że jest jedną z lepszych oczyszczających kart, tylko ma taką nazwę, chociaż mnie to się ta nazwa podoba. Kostucha. Tu jest, zaraz, Boże, Boże, moślepo, czekajcie. Pięć była, w ogóle dwie piątki wyszły, bym powiedziała jako ostrzeżenie, sprawdźcie sobie um, liczby anielskie, pięć, pięć i teraz tak, pięć kielichów, to są no niestety wylewy, krwawienia, ale tutaj z gwiazdą, bo tu w gwieździe też są te choroby kobiece, tu są obfite miesiączki, to uważamy na takie obfite krwawienia, bóle głowy, no obfite menstruacje, różnego rodzaju, tu są, tak jak jest, widzicie, taki pęk, nadpęknięty ten, czyli różnego rodzaju pęknięcia na jakichś takich wrzodów, torbieli, um, wyrostek robaczkowy. Tutaj też są załamania nerwowe i depresje. I od razu mówię, że nie będziecie mieli tego wszystkiego i bierzemy to, co do kogo tam pasuje. Ale takie są, takie są choroby pod tą kartą. Tu są deprechy też. No i nie spożywamy w nadmiernych ilościach alkoholu, co niektórzy. Tu są ręce, górne kończyny, płuca, środkowa część układu oddechowego. Wiecie co, to co powiedziałam w śmierci, tutaj tak tu bym powiedziała, że będzie takie jakby stopniowe wychodzenie z choroby też, bo jakby śmierć, śmierć kończy pewien etap, to jest w pozytywie, czyli koniec choroby, ale o to będzie trzeba zawalczyć. Tu w ogóle tak w pięciu buławach to na sto procent buławy to jest w ogóle ogień, czyli stany zapalne, no typu katar, kaszelek, no tu płuca by się też pokazywały. Może być kaszel, widzicie też.
To jest stres. Tu też się stres pokazuje, czyli tak coś z układem nerwowym. E, Przeciążenia w ogóle organizmu, tak jak mówię, ten układ odporność, odpornościowy, ale tutaj też są powiększone węzły chłonne. Także na to przez trzy miesiące trzeba uważać, a jeżeli już coś masz albo wiesz, że masz, to na mus trzeba iść do lekarza. Jeżeli nie wiesz, to dobrze by było sobie to skontrolować. I tak u mnie wygląda rozkład um, tarota na zdrowie. Robię go w ten sposób, jest duża sprawdzalność. Jak komuś, ktoś by sobie chciał coś zerknąć, sprawdzić, to zapraszam na czytania prywatne. Telefon jest podany. Proszę pisać na WhatsApp, nie dzwonimy i nie dzwonimy po nocach, no bo ja śpię. A nie dzwonimy też dlatego, no bo często jakby pracuję, robię jakiś rozkład, to i tak nie odbieram telefonu. A robię to wszystko w formie filmików na WhatsAppie. Panie, panie, panów po kolei po wpłatach na konto. Pozdrawiam i zapraszam.